I maila do szefa. Pod choinkę. Dobra. Ja w tym nie brałem udziału, tylko spojrzałem.
Maciek, kto wywalił?
Ja spojrzałem na to.
Tomuś, gdzie twój humor?
Przewrócił się.
Ja Wojtuś, kurwa, co tam pisze? Nie może przyjść zbierać? Ale no to powiedz mu, że albo do 6, albo o 9. Tomek, rozmnożyły się. Jeden został.
To wysypuj jeszcze raz.
Można?
Jeszcze raz sypnij, to będzie więcej.
Idź ładuj, kurwa, bo która godzina, no.
O, kanapka kibica, proszę bardzo.
Pięknie. A ja!